Witajcie. Sahara to największa pustynia na świecie. Zajmuje powierzchnię około 8,5 miliona kilometrów kwadratowych. Gdy usłyszymy słowo Sahara, to pierwsze, co przychodzi nam na myśl, to piasek, wydmy i palące słońce. Jednak pod piaszczystą warstwą kryje się wiele tajemnic i zagadek, które ludzkość cały czas próbuje rozwikłać. Zaginione cywilizacje, starożytne artefakty i tajemnicze ruiny zostały pochłonięte i ukryte przez piaszczyste wydmy wiele tysięcy lat temu. Dopiero obecnie nasze pokolenie pragnie jak najwięcej dowiedzieć się o historii tej ziemi. Współcześnie zebrane dane naukowe wykazały, że pustynia ta jest o wiele młodsza niż do tej pory uważano. Jeszcze 5000 lat temu te tereny wyglądały zupełnie inaczej. Obszary od Egiptu po wybrzeże atlantyckie zamiast piasku, skał i kamienistego gruntu porastały bujne i zielone lasy tropikalne. Ponieważ na przestrzeni wieków zmienia się klimat naszej planety, granice piasków również uległy przesunięciu. Badania naukowe wykonane przy pomocy nowoczesnych technologii wykazały, że niegdyś na terenie całej Sahary znajdowała się rozbudowana sieć rzeczna. Rzeka Tamanrasset istniała jakieś 5000 lat temu i na dzień dzisiejszy zajmowałaby 12. miejsce pod względem wielkości basenu na świecie. Prawdopodobnie jej źródło znajdowało się na południu gór Atlas i masywu górskiego Ahaggar, które na mapie współczesnego świata położone są w Algierii. Rzeka z licznymi dopływami miała długość ponad 500 kilometrów i wpadała do Oceanu Atlantyckiego w okolicach Mauretanii. Zdaniem naukowców w starożytnych czasach rzeka pełniła rolę oazy, która była siedliskiem zwierząt oraz otoczona bujną roślinnością. Jednak po około 2000 lat wszystko się zmieniło. Pod piaskami Sahary znajdowały się niegdyś nie tylko rzeki. Dawno temu na terenie uważanym obecnie za najsuchszy region na świecie znajdował się ocean. W Wadi al-Hitan, dolinie położonej nieopodal Egiptu, naukowcy znaleźli dowody potwierdzające istnienie prehistorycznego oceanu Tetyda. Dla łowców skarbów to miejsce znane jest jako Dolina Skamielin Wielorybich. Znalezione niedawno 15-metrowe szkielety są dokładnie badane przez paleontologów wraz z innymi niesamowitymi artefaktami. W tym roku na pustyni znaleziono budowle, które zostały zbudowane kilka tysięcy lat temu. Naukowiec Nick Brooks i archeolog John Clark z Uniwersytetu Wschodniej Anglii znaleźli na zachodniej Saharze ślady dawno wymarłej cywilizacji. W trakcie badań uczeni odkryli setki kamiennych budowli, których wiek szacuje się na kilka tysięcy lat.
Odkrycia udało się dokonać dzięki zdjęciom satelitarnym i aerofotografiom, a także dzięki prowadzonym na tych terenach wykopaliskom. Część budowli jest w kształcie koła, a niektóre mają formę półksiężyca. Niektóre konstrukcje tworzą linie proste z kamieni, a inne są ułożone na planie prostokąta. W co po niektórych miejscach znajdują się także stosy ułożone z kamieni. Część z nich skrywa ludzkie szczątki, których wiek datuje się na 1500 rok przed naszą erą. Naukowcy przypuszczają, że starożytne budowle służyły do odprawiania rytuałów. Póki co badaczom nie udało się ustalić pochodzenia cywilizacji z powodu wielu trudności, z którymi przyszło im się zmierzyć. Clark przypomina, iż zachodnia Sahara znajduje się na terytorium kilku afrykańskich państw. 75% tego terytorium należy do Maroka, a 25% do Saharyjskiej Arabskiej Republiki Demokratycznej, a trudna sytuacja polityczna znacząco utrudnia kontynuowanie badań. Dlatego też te tereny nie zostały dotąd dokładnie zbadane. A kto wie, jakie jeszcze tajemnice mogą się tutaj kryć. A na dziś to już wszystko. Nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał. Do usłyszenia.